Rafał Grzyb, Rafał, ta druga połowa jednostronna, jednostajna, wcisnęliście, cisnęliście, ale no, dzisiaj nic chyba nie chciało wpaść.
No dzisiaj zupełnie brakowało szczęścia i w paru sytuacjach, gdzie już wydawało się, że ta piłka w końcu wpadnie do bramki, nie wiem, jak zaczarowana i bramkarz Kudła nie dopuścił do straty.
Dzisiejszy mecz, mimo tych braków kadrowych, można jednak uznać, że był dobry w waszym wykonaniu. Może trochę przed przerwą brakowało dobrych momentów, bo Pogoń miała swoje sytuacje, kiedy waszą defensywę potrafiła minąć, ale już po przerwie no to zobaczyliśmy tą Jagiellonię, do której jesteśmy przyzwyczajeni. Zgodzisz się?
Tak, zgodzę się, bo rzeczywiście w drugiej połowie zespół Pogoni praktycznie nie stworzył sobie żadnej dogodnej sytuacji. My można powiedzieć cały czas siedzieliśmy na ich połowie, no ale tak jak wspomniałem wcześniej, brakowało troszeczkę szczęścia i ta piłka nie chciała w ogóle wpaść i no szkoda, bo myślę, że byliśmy zespołem lepszym i to zwycięstwo nam się należało.
Zostajecie dalej liderem Ekstraklasy, teraz zagracie za to z wiceliderem po 2 tygodniach przerwy, czyli odpocząć, wykurować się, no i mecz na szczycie.
No, z tego wynika, że tak, te braki kadrowe, które w ostatniej chwili gdzieś tam wyskoczyły, myślę, że przede wszystkim szkoda Kosty, który był takim reżyserem naszej gry i no i co, no pozostaje czas na to, aby się wyleczyć, spokojnie nadrobić to, co nam brakuje, poprawić te błędy, które w jakiś tam sposób popełnialiśmy i być gotowym na to, aby w Niecieczy powalczyć o komplet punktów.
Ale chyba z optymizmem można patrzeć na to, że tyle tych punktów straciliście w sposób bardzo pechowy, macie tyle problemów kadrowych, bo praktycznie, no nie wiem, czy znaleźlibyśmy jedenastkę piłkarzy, którzy od początku sezonu byli zdrowi, a mimo to jesteście liderem Ekstraklasy.
Tak, no ale jak to się mówi, trenuję po to 20 paru piłkarzy, aby właśnie w takich momentach wejść i utrzymać ten poziom sportowy drużyny. No i tak się dzieje akurat. Wiadomo, że kontuzje, kartki, to wszystko jest liczone w sport, ale tak jak mówię, no, zawodnicy rezerwowi są po to, aby wejść w tych ważnych momentach, podtrzymać grę naszego zespołu i ciągnąć tak dalej.
Dziękuję.